Hej, z tej strony znowu, czyli Konsar i w dzisiejszym odcinku znowu gramy w G T A pięć Polak w U S A. I w dzisiejszym odcinku lecimy dalej z naszą serią. Jeżeli ktoś nie widział, co było się działo w ostatnim filmie, to tam serdecznie też zapraszam. I szukamy osób do rekrutacji, do właśnie różnych ról właśnie na, w naszej serii, więc tam też zapraszam na Discorda, link w opisie. A ja co, zaczynam. Pamiętajcie o tym, Discord link w opisie, zostawcie suba, lajka, wpiszcie kod twórcy Skype Fortnite Konsar, a my lecimy.
Dobra, to co panowie? W sumie bardziej Maciek. Ym, bo ty, John, już wiesz, o co chodzi.
No.
E, w- jutro o jakoś czwartej, piątej.
No.
Ale masz na myśli rano, czy po pół...
Nie, przy... Rano, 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 <laughs> więc od razu mówię, jak nie chcesz, to nie jedź.
O której?
Tyle ci powiem, bo
Nie no, ale o co chodzi? To, bo ja, wiesz, ja pomogę z chęcią, ale o której to jest?
no, pamiętasz tam, jak sprzedawaliśmy te, te auto kradzione?
No, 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 tym warszta- tym, tym, złomowisku.
Musimy tam pojechać po parę części, takich mniej legalnych, więc dlatego tak wcześnie, żeby nas policja nie przyłapała.
Aha, tak wcześnie dlatego, okej, okej, okej. No, no, pomogę, z chęcią ci pomogę. Więc...
No to czekaj jutro przed warsztatem około tej czwartej, ciężarówka już czeka za budynkiem na to wiesz.
Spoko, spoko.
Jutro dopiero.
Ale chciałem jedną rzecz zrobić od kilku dni. Widzicie, co jest na dworze, nie?
No.
Myślicie o tym samym, co ja?
No. <laughs> Co Maciek,
Da, no dawajcie.
Chyba tak.
John, chcesz headshota?
Dawajcie, ja, jest, ja jestem za, ja jestem dalej dzieckiem, chodźcie.
No tak.
Tylko czekajcie, może się przebie- przebiorę się jeszcze w jakąś może czapeczkę wezmę z tego, z bagażnika się wezmę sobie czapeczkę inną.
Czekajcie, ja idę po czapkę do tego. No ja też.
Okej, ja jestem gotowy, jak tam wasze czapeczki?
Ja też.
Uhuhuhu,
Dzień dobry.
Ja też.
jaka czapeczka!
Chłopie, wierzę my face, ogrzewam mi łeb.
Ale drip, bro, ale drip. A ten to co?
Og- Ogrzewam mi łeb.
Ej, ty się... Tu już się bawić nie umie, weź go. Co to za czapka?
Ja jestem Grinchem, spadaj.
Chcesz bombę? W łeb? Znaczy co?
Ja jestem Grinchem.
Nie, ja tego nie powiedziałem.
Ja, ja coś czuję, że będzie można pompę za dwieście dać. Dajcie, idziemy.
<laughs> No.
Nie ma żadnego teamowania, żeby nie było. Okej, ja jestem gotowy. Wszyscy gotowi?
Gotowi?
Ja też.
Okej. W jakim ty miejscu jesteś, Lukas? Co to jest? A!
Najlepszym!
Ło, było blisko!
Ło!
Ale uniki! Ło!
Dostał! Ło!
A nie trafiłem.
O, tu jest!
A masz!
A, łap to!
Ścieżki mi się skończyły! Ścieżki mi się skończyły! A, ała!
O kurde! O kurde! Ty jesteś blisko!
Co tu się dzieje?
A!
Czekajcie, jest stop, jest stop.
O kurde, dostałem!
No nie we mnie mówię!
Chodź tu!
A, chodź, nie, dobra, John, chodź tu, chodź tu, John. Masz teraz taką, przek- masz taką przekopę. Chodź tu, chodź tu, John, chodź tu. Chodź tu.
<laughs> Zostaw go!
Chodź tu.
Chodź tu, John.
Pomocy!
Chodź tu.
Co tu się dzieje? Zostaw go! Lukas!
Chodź tu.
Lukas, zostaw go! Co tu się dzieje?
Chodź tu.
O kurde, co ty żeś mu zrobił?
Same nerwy ma.
Czemu ty go popchnąłeś? A masz śnieżką.
Ała!
Jeden z drugim. Ja, ja mam dosyć, nie? <laughs> Będzie mi zimno potem. Ja myślę, ej, zapraszam, zapraszam na chatę na piwko do mnie.
No to nie strzelisz.
Wujka chyba nie będzie, więc chodźcie, chłopaki.
Spoko. No dobra, dawaj.
W sumie tak sobie pomyślałam, taki idealny czas jest na, na takie coś.
Nie potrąć Johna, uważaj. Ty mam takie same ledy w aucie, ty.
Nie, nie, okej. Jedźcie za mną.
Co jest?
A właśnie, widzę, no. Okej, okay, jedźcie za mną, a... Okej, okay, jesteśmy już blisko. Dawajcie driftem ten zakręt, dawajcie. O kurde! O! Co tam się stało? O kurde! Ejku, szybko zawrócę. Wszystko okej? Co się stało?
No.
John nie popchnął słup!
Nie, bo wleciał driftem i słup.
Aha, ja...
Czemu? On nie, on nie ma hamulców w tym aucie.
Ja dosłownie obok niego przeleciałem.
O, wy to jesteście jednak kierowcy.
John, oddajesz mi za zderzak.
<laughs>
To twoja wina.
Mhm, to prawda.
Nic ci nie jest?
No tak, nie no, żyję.
Czapeczka się zamortyzowała, rozumiem.
<laughs> No chłopie, głowa w dół.
Czapeczka, czapeczka tego, ochrony.
Tak. Nie hełm? Po co hełm? Mamy czapeczkę świąteczną. O, czekaj, ty masz podbite oko, człowieku.
No.
Nie, nawet nie czujesz wszystko, jest git.
Okej, da ci, da, dam jakiś ten, dam ci bandaż czy coś, żebyś sobie mógł to plasterek, nie no, nie, żebyś mi się tu nie wykrwawił na śmierć, człowieku.
Nie trzeba. Nie no, żyję. Będzie git. Będę żył. Do wesela się zagoi chyba.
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 Powiedziałeś to, jakby nie był pewien. A tej coś widzę ciepło jest, nie? Nie no, ludzie są naprawdę...
<laughs> No.
Ludzie są naprawdę dziwni.
Jak tu się ubierać do takiej pogody, to ja nie wiem.
No. Weź sobie piwko z lodówki, a ci wezmę jakiś, jakiś plasterek czy coś.
Nie no, nie trzeba. Nie, nie jestem baba.
Dam ci, dam ci coś. Jesteś baba. No okej, widzisz, masz plasterek i co było po krzyku? Czego tu było się tak bać?
To John się pewnie bardziej bał niż ja, no a to nieważne.
Ja nie piję.
<laughs> Nie wypłaci się do końca życia.
Zaz... <laughs> Ja nie piję, bo jutro jak tak...
Tak dawno nie piłem.
Ja nie, my nie pijemy, widzę, bo jutro robota od rana, ja też muszę zaraz iść spać, bo... Oh, takiej robocie sobie, takiej tej godzinie sobie robotę wymyśliłeś, no nieźle.
No. Dobra, my też będziemy lecieć.
No spoko.
Musimy sobie też trochę odpocząć.
No.
Więc wiesz. Co we mnie palcem wskazujesz?
Spoko, spoko, ja też będę musiał. <laughs> ja, ja też będę
Cicho.
Dobra, siema.
musiał iść spać, nara, nara, bo wiesz.
No, siema.
No, siema, siema.
Oj, sorry. Do jutra.
Oh, do jutra.
Nie spóźnij się.
Nie, nie, chyba się nie spóźnię. O, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt jeden. O, ktoś do mnie napisał. Okej. O co chodzi? Yy. O, już jest gotowy, okej, to ja jadę do niego. O, jeszcze sobie worek wziąłem z różnymi rzeczami, rzeczami możemy jechać. Okej, nie pamiętam dokładnie, gdzie on mieszkał, tylko gdzieś mniej więcej tą okolicę wiem, że gdzieś tutaj, taki obok takiego kolorowego domu. O, chyba to, o tak, to jest tu, to jest tu. Zaparkuję i szybko. O, o, ale idealnie.
Podjechałeś. O, ty już podjechałeś.
Siema, ładnie zdążyłem zatrąbić.
No, siema.
Siema, siema. Co, jedziemy?
Czekaj, zdejmę to, bo to jest takie ciasne, że...
Okej. Właśnie chciałam zapytać, co to jest za czapka? Jakby...
No, w piwnicy znalazłem jakiegoś tam Napoleona podobno, nie wiem.
Ale po co ty to wziąłeś? Nie, jakby nie kumam.
Nie wiem, dla beki.
Nie kumam, człowieku. Nie no, mi się podoba, nie narzekam, nie, ale...
Czekaj, ja lepiej pasy zapnę.
<laughs> Lepiej zapnij, bo tu tą pogodę to nigdy nie wiadomo, jak tutaj się tak średnio prowadzi.
Bo wiem, jak ty prowadzisz. <clears throat>
Aha, no okej, no. Co myślisz, że Polak nie umie prowadzić, człowieku? Kto, przypominam, kto się wczoraj rozbił?
Nie, o to mi chodzi.
Kto się wczoraj rozbił?
To po pierwsze John mnie popchnął, a po drugie kto nie wjechał w słup.
Ej, tam już skończ. Tak, skończ, skończ.
No tak ostatnio, no to było ile? Dwa tygodnie temu? Coś takiego.
O, moje stare miejsce pracy. No i co pan robi? Jak wymusił. A tam jak tam twoja rana, którą musiałem zakleić? O kurde, okej, przyklepiłem.
Ja po pierwsze nie chciałem, po drugie nawet git, jeszcze zagoiło z tego co wiem.
No, to nieźle. Okej, się zdrzemnij, bo tu jeszcze trochę trasy mamy. A, nie jest zbyt późno.
Nie potrzebuję, dzięki.
Jest piąta. No okej. I już w końcu jesteśmy. W tą pogodę jeżdżenie to jest udręka. Ja mam nadzieję, że to się jak najszybciej skończy, nie?
No. John powinien być na warsztacie. O, no, widzisz jego tym bardziej ja tutaj widzę, ale...
Jest jego auto, okej. Czekaj, może go obudzimy, bo czekaj.
<laughs> Nie usłyszę czegoś takiego, znasz co?
Aha, ty jesteś, wiesz.
<laughs> Nie, no żartuję.
Jeszcze wziąłem torbę z niektórymi rzeczami.
Żartuję, przepraszam.
Czy on tu jest? O, jest tu.
Przepraszam, nie bij.
Będę właśnie, zaraz cię uderzę, człowieku. Idź po tą ciężarówkę. Gdzie ona jest w ogóle?
John.
Nie ma jej tutaj.
Z tyłu, tam do tyłu.
Aha, to idź po nią, weź.
Czekam przed wejściem.
O. Czekaj. Tak, o. <laughs> Do nosa mu wsadzę palca. Siema.
Ty, przestań.
<laughs>
Jak ci coś zrobię, to nie wiem.
Siema. Czemu ty nie jesteś w domu? Jest piąta, człowieku.
<laughs> Wiem, no to.
Lukas cię tu ściągnął, żeś pilnował ciężarówki warsztatu, czy co?
Dobra, ja tak. No, można powiedzieć.
<laughs> Ten to jest. Idziesz z nami, czy nie? Czy jeszcze idziesz spać?
Ja jeszcze idę spać, bo jeszcze nie odlegałem.
Aha. Ale fajne macie ten... Ogólnie bardzo ładny jest ten ten. <clears throat> O, jaka trąbka! <laughs> No okej, ja z nim jadę, ale bardzo
Jechał.
Siema, John.
ładny jest ten ten warsztat.
Aka.
<laughs> Okej, nara.
Dawaj, chcesz kierować?
Mogę kierować, dawaj.
Dawaj.
Ja bym sobie poprowadził.
Może tego nie rozwalisz.
Może.
<laughs> So, sorry, ciągle, ciągle o tym myślę, nie wiem czemu.
Ale ja jeszcze żadnego auta przecież nie rozwaliłem. Ja nie jestem David. A, okej, może, okej. Sorry.
Wiesz, o co mi chodzi, o jakie auto.
Aha, okej, nieważne. Nie musimy o tym gadać, tak?
No.
Nie musimy o tym gadać.
Nie musimy, nie, nie, nie.
To co? To sam, tak? Weź mi zaznacz na G P S, ja nie do końca pamiętam, gdzie to jest, ale to chyba gdzieś w tą stronę mniej więcej, nie?
Tak, to jest tak. Zaznaczam.
Okej, dzięki. Sześć kilosów, ale to też się ślizga nieźle. Okej, no to co, jedziemy. Oj, oj, ej, fajny sklepik po prawo jest, nie?
Przynajmniej nie jest tak szybkie jak twoje.
<laughs> Chyba jeszcze nieczynny.
<laughs>
Wiesz co, Lukas, to miejsce to nie są za dobre wspomnienia. Owszem, zarobiłem spoko pieniądze, ale z jaki, jakim kosztem, nie?
No to prawda. No ale wiesz, też można powiedzieć, że to był nasz który dzień, drugi, trzeci.
Taka pierwsza w sumie akcja, nie?
No tak. Już takie głębsze poznanie się można powiedzieć.
No, widzę, że zmęczony jesteś, bo strasznie cicho mówisz.
No tak, widzisz. Dobra. <laughs> No co, spojrzałem na ciebie i od razu mam energię.
Kumam, o.
Słuchaj.
<laughs> Jakie to jest...
Stary, tam wywrotka siedzi po prawo.
Właśnie widzę, że... Czekaj, tu nie przyjdzie, tu przynajmniej przyjedziemy.
Ciekawe, jak się można karnąć.
<laughs> Może kiedyś, jak ich tu znasz, to może ci dadzą, nie?
<laughs> Marzenie. Nie wiem, pytam się.
Okej. Dzień dobry.
Siema.
Z kim tu rozmawiamy?
Gdzie szef?
Temat... To chyba...
Mordzia, wiesz, gdzie jest szef? Dobra.
Okej. Jakby to było trochę dziwne.
Dawaj, dawaj, tutaj ten. Dzień dobry, przepraszam, wie pan, gdzie jest szef?
Dzień dobry, szef chyba znak gdzieś musiał umieścić.
Dzień dobry panom.
Tak,
O!
O, dzień dobry. O, siema.
wyjaśniałem.
Czego tutaj państwo szukają?
Dzień dobry.
My po do części co dzwoniłem, co dzwoniłem.
A, po te części. Dobra, to tam w hangarze powinny być.
Siema. Dobra, spoko. A jeszcze pytanie, można się przejechać tą wywrotką tam, o?
A se odpuść!
No co?
Nie teraz, panie, tutaj nie możemy tak dawać.
Tylko się pytam, no spokojnie.
Państwo zaprowadzić, czy?
Damy radę, damy radę.
Nie, no, byliśmy tu nieraz.
Dobra, dobra.
Chyba jakiś chyba nowy.
Stare marzenie moje.
No, do widzenia, do widzenia.
Widzenia? Stare moje marzenie, nie?
Nowy chyba. Gdzie jest Chinol?
<laughs>
Ostatnio Chinol tu był. Gdzie są?
Nie wiem.
Hm, może jakaś zmiana? Mam nadzieję, że nie na długo, bo polubiłem tych, tych gości, co tu byli wcześniej. Że widziałem ich tylko raz.
No.
O, są nasze chyba pudła te takie u góry, nie?
Właśnie jak zmieni...
Mówił coś.
No, możliwe. Wózkiem chyba trzeba przenieść.
No to nie wiem. O, jest i wózek, no to nawet możemy go wziąć wtedy. Ja mam te pozwolenie w ogóle w Polsce robiłem, bo potrzebowałem w magazynie.
Mhm.
To weź otwórz, weź otwórz ten bagażnik, a ja wpakuję.
Co za chłop. Czekaj, właśnie chyba jest zamknięte.
No to weź ten, chyba, to, to się ten, no. Czekaj, masz kluczyki, masz kluczyki.
Czekaj, czekaj, spróbuję jakoś od środka, może tam jest coś.
Spoko, spoko. Okej, wszystko wpakowane, to możesz jechać. A ja się...
No, no i co, z powrotem do... Z powrotem do miasta, nie wiem, idź coś.
A ja się zdrzemnę, bo o takiej porze to wiesz.
No, dobranoc, czy coś.
Dzięki, dzięki. Ech.
Ty, Maciek, wstawaj, Maciek, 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 Maciek.
Co? A?
Policja,
Policja, o,
Tutaj przez radiowóz.
uważaj.
o co chodzi?
I znowu. Dzień dobry.
Proszę zgasić silnik.
Dobrze.
Silnik zgasa- zgasimy.
Dobrze.
Dobrze. Szybę może pan otworzy?
Mm, tak średnio. Zamarzło.
Dobrze, a co tam panowie przewożą?
Yy, tam części na, do kolegi, do auta.
Możemy zobaczyć?
Co jasne.
Dobra.
Nie, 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 nie możesz im pozwolić, nie, muszę, nie musisz im pozwolić. Kamoniu. Nie ma, jeżeli nie mają, no to wiesz.
Wiem, ale wiesz, co mi chodzi, bo te części to nic o tym wie.
Co mówisz, bo cię nie słyszę.
Oni nic o tych częściach nie wiedzą, to są normalne części.
No w sumie tak.
Dobra, wszystko dobrze.
Gdzie? Dobrze.
Można jechać.
Dobrze.
Okej. Chłopco przez szybę patrzy i wszystko jest dobrze.
To stary.
No okej, no, nie no. W sumie gdybyś im nie pozwolił, to by mieli podejrzenia, dobrze zrobiłeś.
Dobra. No. Dobra, dobranoc. Idź dalej spać.
<laughs> Nie, nie zasnę już. Która w ogóle jest?
Nie wiem.
Szósta już, jeju.
Nie no, jakiś cud nas wyprzedza. Co robisz?
Hmm? No nie wiem, ja chyba jednak się zdrzemnę.
No to dobranoc. Maciek, wstajemy, jesteśmy już. Maciek.
Co? A. Okej. Okay. Się zdrzemnąłem.
John kawę już powinien mieć ogarniętą, ale nie wiem.
O, pięknie. O. John?
Siema.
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 Przywiozłem te części, to ja wypakuj.
Musimy jechać Polska bo szef od nas chce.
Co? A masz przynajmniej kawę, tak jak mówił Lukas.
Nie, od, ode mnie je. Weź tę kawę oddaj.
Jest w, jest w tym? Jest w biurze?
W biurze chyba będzie, nie?
O, tak. Ja, czekajcie, ja bez kawy nie przeżyję dalej.
Zrobiłeś kawę?
Co mówisz?
Zrobiłeś kawę czy gorącą czekoladę w końcu?
Nie wiem, co chcesz.
No co mu zrobiłeś?
Okej, ja sobie coś wezmę.
Przecież to już na stole czeka.
Ja zrobiłem kawę. No.
No spoko.
O, jest. O.
Dawaj John, chodź, podaj mi je na górę.
Dobra, już.
Ciepła kawka. Coś, co potrzebowałem. O, tak. O. Cześć.
Dzięki, siema.
Jesteś do pomocy? A nie, już widzę puste.
Nie, już wszystko.
Nie, już dobra, wszystko.
So, so sorry, że nie pomogłem, ale no, bez kawy bym nie wytrzymał.
Nie no.
Nie, spoko, nic się nie stało.
Okej, ale o co dokładnie chodziło z tym szefem?
Ja sobie poukładam.
Nie wiem, powiedział, żebyśmy tam szybko przyjechali i tyle.
O takiej porze jest chyba siódma albo ósma, no ale okej. Weźcie sobie też napijcie się kawy wtedy i możemy jechać, bo że wy nie pijecie, no ale... To nie wiem, jak wy jesteście w stanie
No my już pijemy.
Ja już wypiłem już, no.
przeżyć bez tej kawy. Aha.
Jeszcze coś poukładam i możemy jechać.
No okej, no to, no to no, możemy jechać, ja w sumie... Jestem gotowy. No Lukas, no dawaj, no, w końcu!
Idę, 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 idę.
Ile można, człowieku? Oh.
Ku, mieliśmy, nie wiem ile, mieliśmy, mieliśmy być chyba już z pół godziny temu, człowieku. <clears throat> Szef nie będzie zadowolony.
Dobra, ja idę spać, mam to gdzieś.
No człowieku, to jest parę dosłownie minut jazdy, nawet nie. Czego tu chcesz tu spać? Oh. Czy on się właśnie wywalił z jakimś gościem? Ty to jesteś jednak fantastyczny, wiesz? Ty to jednak fa...
Typ mi wjechał na drogę, to nie moja wina.
<laughs> Dawaj, to oni są tutaj chyba na nas będą czekać. Nie, ty to jesteś jednak fantastyczny człowieku. Jak ty to robisz, to ja nie wiem. Poczekajcie, zanim do nich przejdziemy, mam dla...
Się chyba nic nie stało.
Okej, zaparkuj i idziemy do nich, człowieku. Bo torby nie schowałem. <laughs> Ja schowałem worek ten, tutaj będzie teraz myśleć nad autem. <laughs> No potem się wyklepie w warsztacie, już się tak nie przejmuj.
<laughs> Co tu się stanęło?
O, co jest? Jak ty tam wlazłeś? Gdzie jest szef w ogóle?
Jaka małpa?
Dobra, ja.
Dzień dobry, gdzie szef?
Halo? Gdzie jest szef?
Na zakupy pojechałem, zaraz wrócę.
Aha, na zakupy. O!
Okej. O, uważaj!
Wilkumowa. Jaka fura w ogóle, nie widziałem chyba.
Ona, o, czy ona
Siema panowie.
<laughs> Siema.
łowi Takie pytanie, siema.
Fajne zakupy zrobiłeś, nie?
O, mam akurat dla was zlecenie, więc dobrze się składa, że
Aha.
Właśnie a propos tego...
przyjechaliście.
A w ogóle gdzie jest szef, takie pytanie?
Nie ma.
A.
Mhm.
Ja tu jestem teraz szefem.
A. No to gratulacje czy coś.
Okej. No, sytuacja awansu, ale musimy jedną rzecz powiedzieć.
No.
Jakby chcemy zrobić sobie przerwę. Przed chwilą to dopiero nasz kolega zginął, bardziej chłopaków, a to jest dla
Dlaczego?
No.
nas duże emocje i musimy sobie poukładać pewne rzeczy w naszym życiu. Myślę, że to zrozumiesz.
<sighs> Dobra, niech wam będzie, ale trzy dni maksymalnie.
Okej.
Nie więcej.
Spokój się, Lukas, bo zaraz, zaraz będzie zero, a nie trzy.
Dobra.
Dziękuję.
Okej, spokojnie, dzięki.
Co ci za moją kałach? Okej. No, nie spodobało mu się to, ale no, trudno.
No trochę zły, no.
To do Davida jedziemy, nie? Na chatę.
No.
Bo kogo to teraz dom?
Wiesz co, na razie jeszcze nikogo, <laughs> co ci powiem.
Mhm. No w sumie do rodziny kogoś? On ma w ogóle rodziców i tak dalej? Jakąś babcię, dziadka?
Szczerze, coś tam mówił nam o rodzicach, ale nie wiadomo w ogóle gdzie są ani nic.
Mhm. No nie wiem. Nie wiem, co mam myśleć szczerze, no.
To jest dziwne.
<sighs> Trzeba sprzątać też ten dom, nie wiem, będzie, będzie trzeba go sprzedać albo coś.
No, przydałoby się.
Chociaż ja bym go nie sprzedawał. Fajny, też, też fajny domek całkiem. Chociaż tej lokalizacji to nie wiem, czy ktoś by kupił szczerze.
No. Nie, może by kto kupił jakiś, wiesz, jakby, jakby ktoś potrzebował jakiejś tej adrenalinki.
Jakieś tanie, taniej chaty, no ta. <laughs> To będzie trzeba wyklepać, człowieku.
Adrenaliny, chłopie.
To będzie trzeba wyklepać.
<laughs> Na warsztacie się od razu zrobi, chłopie.
No, tam jest, tam jest lekko wygięte, to się wyklepie.
Auto będzie miało jedno przeznaczenie, do niszczenia.
Ale tu jest syf w tym domu.
No.
Jeziu.
Gdzie wy jesteście?
Co jest?
O!
Co jest?
Ej.
Jeden, gdzie jest drugi, gdzie trzeci?
No, o co chodzi?
Yy, w salonie?
Panowie, raz tutaj wszyscy. W tej chwili.
Co jest?
O co chodzi?
O co chodzi?
O, trójka, dobra. Słuchajcie panowie, ja wiem, że wy chcecie uciec, nie chcecie wykonywać moich robót.
Co?
Ale o, nie, o, o co ci teraz chodzi?
O czym ty gadasz?
Chciał się uciekać.
Oj, panowie, panowie.
Nie chcemy nigdzie uciekać. Chcielibyśmy chcielibyśmy mieć po prostu wolne.
Ja wam daję takie roboty, gdzie możecie dużo zarobić, a wy i tak macie to gdzieś.
My po prostu chcemy... To dopiero nasz kolega zginął, no to za, za, ale nie, nie brakuje mi słów. Na tym obsranym Cayo Perico zginął nasz kolega, a ty nam zarzucasz, że my chcemy uciec.
Dobra, to może rozumiem.
Gdzie mamy uciec?
Szefie, oni kłamią, oni chcą uciec.
Powiem wam tak, za kilka dni macie bardzo wielką robotę. Nie obchodzi mnie to, czy będziecie, czy nie, ale macie wszyscy być. A my się spadamy.
Ja pier...
Ty agresywny.
No, trzeba uważać.
No.
Co ci nie pasuje?
Mam nadzieję, że... A jakąś dużą robotę mówił. O mój Boże, co teraz?
No co jakby Balasi coś im napisali tak naprawdę? To my niby chcemy uciec albo coś.
Nie wiem, ale mówię o jakiejś wielkiej robocie. Ja też muszę wspomnieć o czymś. O czym, co usłyszałem, jak... Pamiętacie, jak po tym, jak sklep obrabowaliśmy, coś usłyszałem, jak leżałem.
No.
Usiądźcie sobie, weźcie sobie, nie wiem, coś do picia i wam opowiem, bo to jest...
No, dawaj. Dobra.
To jest niezła historia, którą wam muszę po prostu powiedzieć.
Wiesz co, ja wolę postać.
No i wtedy dopiero właśnie ten wasz mechanik zobaczył, że się obudziłem. Najwięcej nie usłyszałem, ale no, jeżeli to będzie chodzi o to, to oni chcą mnie gdzieś wysłać, gdzie mogę zginąć. I mam nadzieję, że po tym nam odpuszczą, albo przynajmniej części z nas, bo te roboty są coraz straszniejsze według mnie.
No to dziwne.
Właśnie nie wiem, o co chodzi, ale nie wiem, czy o tą robotę chodzi, czy o coś innego. Bo jeżeli chodzi o jakieś spotkanie, nie wiem, coś tam usłyszałem, no to może być potężnie, nie? A właśnie, tak już wracając do takich...
Jak coś, to trzymam, trzymajmy się razem.
No, tak to bardziej, o, już odejdźmy od tych takich, że tak powiem, niezaprzyjemnych sytuacji.
No.
Co na temat tego gruzika? Co z tym gruzikiem? Gdzie on w ogóle jest?
No, gruz jest gotowy, czeka w Benysie mniej więcej. Gdzieś tam czekał.
Uuu. To co, robimy coś z nim?
No w sumie możemy nim pojeździć. Jeszcze go nie odpalaliśmy ani nic. Dawajcie na Benysa.
No to dawajcie. Trzeba uważać, mówię wam, trzeba uważać na nich, bo to jest, oni są niebezpieczni.
No.
Jakie jesteśmy już.
Dobra, y, jest już, jest ogłoszenie, mam, jestem na takiej grupce po prostu i o dwudziestej mamy zlot ogólnie, więc tym akurat możemy pojechać tym, coś zaznaczę, a to dopiero o dwudziestej, więc
Mhm. O, o, jest. Jest i gruzito. Diego tak go przywiózł. Aha, no dwudziesty. No to możemy sobie posiedzieć, pochillować.
no, to, no, mo możemy pojeździć tym, nie?
Ja bym sobie coś pograł na kompie, tak dawno nie grałem.
<laughs>
Nie. Już dzisiaj jeżdżenia wystarczy, ja bym sobie usiadł i może coś poglądał.
Czekaj, jestem ciekaw, jak będzie brzmiało w ogóle.
Ja też sobie nie słyszałem jeszcze.
O kurde!
Ładnie, ładnie. A będzie szybkie. Ej, to jakaś policja stoi. Okej, nie, chyba nie do nas. Ja myślę, ej, idziemy, dawajcie, idziemy oglądać tego, nowy film Konsara, dawajcie.
Czekaj, otworzę maskę.
Właśnie wypuścił.
Dobra.
Dawaj, chodź.
Czekajcie, ja jeszcze zobaczę maskę i... O, chłopie!
Spoko. Ja idę już włączyć.
Spoko.
Jo, nieźle.
Ciekawe.
Dobra panowie, wszystko mamy gotowe.
O. To jedziemy.
Wszystko jest dobrze poodkręcone i można jechać. Jest już dwudziesta, więc dawajcie. Ja prowadzę! <laughs>
No chyba nie.
Nie no, jadę z tobą.
Dawaj, jedziemy.
Dawaj, no dawaj, zaznaczę ci.
Właśnie. O, tak! To jest ta moc, dawaj zapie...
Tylko uważaj, bo tam jest słaby zjazd.
Okej, osiemset metrów, nie tak daleko stąd, szczerze.
No. Tylko uważaj, bo tam jest słaby zjazd, szczególnie jak mamy niskie auto.
O, tym się jeździć nie da! Ja zapomniałem!
<laughs>
No człowieku, patrz to! No nie, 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 nie! Tym się jeździć nie da w śniegu.
Przydałoby się bardziej zawody drifterskie chyba.
No chyba tak, chociaż to nie wiem, czy ktokolwiek z nas umie takie coś.
No ja tak kiedyś driftowałem, ale tego kartem, wiesz jak to jest.
Mhm. Czekaj, to jest tutaj, to jest na dole tutaj?
Uważaj, bo, uważaj, bo pijak jedzie. No tutaj zjeżdżaj, po, ale powoli, uważaj. O, rampa! <laughs>
Korci, korci, nie powiem, że nie. No to jedziemy.
Nie, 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 poczekaj.
<laughs> A ja faktycznie jest jakiś slocik, jakieś są jakieś autka. O kurde, jakie to jest stromo.
Jest, jest. No właśnie.
Żeby nie zahaczyć zderzakiem. Oj, chyba lekko zahaczyłem.
Oj.
O, ktoś jeździ.
Mhm. No stary, weź gdzieś zaparkuj, żeby nie było wiochy. Chłop tu ma już lampę wybitą, nie?
Hmm. Mledów nie mamy. Może...
Zatrąb, zatrąb.
Nie zaparkuję, może tutaj gdzieś.
Nie no.
Mało osób jest, nie?
Aha, do, do wyścigu jest.
Może gdzieś pojechali, wszyscy się pośli...
To wie jakiś chłop.
ten... A zaparkuję taki piękny sposób. O, ale pięknie.
Może ścigają już, no. Może się już są podczas wyścigu, nie?
Może gdzieś to możliwe, że gdzieś są. Bo w innym miejscu. O, tu ktoś chyba miał wypadek.
Dobra.
Z tym żółtym.
O kurde, no ciekawie.
Ładne auto, ale tu ktoś nieźle się rozbił chyba.
Ty mordo, co to za auto?
Gdzie jest? O, jest, jest właściciel.
Dobrze. To zainteresowany?
Co?
O, hm, całkiem spoko.
No, fajne. Ale trochę zniszczone.
Gdzie zniszczone?
No, ale reflektor tutaj, o.
No to nie, nie, to nie, to jest ten, ten. To nie jest zepsuty reflektor, zobacz. A to mi się podoba, tylko szkoda, że zniszczone. Gdzie jest właściciel?
No, nie wiem.
Hm.
Taka jazda.
Chcesz się pościgać? Lamusie.
A może chce, a, no, a może chcecie wygrać?
No ja, ja bym walczył o auta.
No wygr...
My mamy, mamy tego gruzika tamtego, więc tam go specjalnie nie szkoda, ale twoje auto by się nam przydało do
To, to, to nawet nie jest pytanie. To jest pewne, że wygramy, no.
Dobra, to jak ja wygram, to ja biorę waszego gruzika.
kolekcji, więc szczerze. No spoko. A my bierzemy twoje.
No jak my wygramy, to my bierzemy twoje.
No dobra.
Niepowodzenia, frajerze.
A ja...
Co ty tak wyzywasz, człowieku? Ale nie wiem, czy mamy jakiekolwiek szanse.
Nie wiem. <laughs> Trzeba pokazać dominację.
Okej. No nie, i dodałeś nam jeszcze ci ba ten balast do auta.
Dobra, poczekaj.
Okej.
Chłopie, to jest losowy
Pani, pani mówi start, tak?
Na moje
ten.
Pani...
trzy, na moje trzy lecicie. Raz, dwa, trzy, startu!
Dawaj!
O kurde, jak go podniosło.
<laughs>
O, ma, ale mam przyspieszenie, ale patrz to! Doganiamy go! Ma sobie ma dobre przyspieszenie.
No chłopie, mówiłem!
Ten, ten gruz ma potęgę, ten gruz jest, to jest potęga.
Ty, ja lepiej może pasy zapnę.
Do, do kiedy się ści-, do kiedy się ścigamy, nie?
Chłopie, jak to przerobili?
Ja jadę do końca chyba. Okej, on nas dogania powoli chyba.
Do końca, do końca trzeba.
Albo nie jestem pewien, nie wiem, okej.
Nie, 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 nie dogania nas, jest git.
Nie dogania, nie dogania. Czyli trochę nas dogania, ale...
Elka, Elka!
Okej, to chyba tutaj jest koniec, nie? Tu jest koniec. Tak, bo to jest...
No ty, hamuj!
No spokojnie, to wszystko mam pod kontrolą.
Dobra, czekaj, ja idę kluczyki odebrać. I co?
Ja no bo z gruzik umie jeździć.
Daj kluczyki, mordo.
Jak tam kluczyki? Jak tam twoje autko? Chyba już nasze, nie? <laughs>
Nie no, weź sobie i tak mam milion
<laughs>
Beka z ciebie i czym wracasz do domku?
No złam idzie, dzięki.
No, no wsiadaj. Aha. Wsiadaj, wsiadaj, odwiozę cię przynajmniej, no.
Tym chłopie jadę.
Chodź, chodź, już, już nie będę, ty wracaj.
Ja tym jadę. <laughs>
Ja oświadcz, co się, co się udało.
Ło!
Uhuhuhu. No, jak tam się przegrywa autko? Tak, chyba częściej możesz tak przyjeżdżać, to my też sobie powygrywamy autka.
Ło!
Okej, okej.
Mam nadzieję, że za kilka dni będzie rewanż.
Ta, za kilka dni rewanż, no. O, przyjechał, już wie. Okej, jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie subika z dzwoneczkiem, lajka, ja się z wami żegnam. Wpiszcie twórcy sklepie Fortnite Konsar. No i pamiętajcie o tym, że czekamy na rekrutację do was na Discordzie, link w opisie. Nara!
Ło!
<laughs>
Ty jesteś